Witam Was serdecznie. Za mną stoi dom szkieletowy firmy Top Bud, który ma już ponad 25 lat i 450 m2 powierzchni. Dzięki uprzejmości właścicielki będę go mógł Wam dzisiaj pokazać. Myślę, że będzie ciekawie. Wiem, że jesteście zainteresowani takimi inwestycjami po latach. Chcecie się dowiedzieć, jak opierają się próbie czasu i mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam to świetnie zaprezentuje. Pokażę Wam stojący za mną dom od zewnątrz i od środka, umeblowany, taki, w którym się mieszka. Zatem oglądajmy. Słuchajcie, jak na skalę czasową naszej firmy, to ten dom już jest obiektem historycznym. Projekt powstał w 1998 roku, z tego co mi mówiła właścicielka, jeszcze na kalce technicznej rysował go nasz architekt rapidografami, magister inżynier Stanisław Arciuch, czyli nasz firmowy architekt, mówiąc dokładniej. Odbywał praktyki zawodowe w Stanach Zjednoczonych i w wyglądzie tego domu widać to, ten dom jest rozłożysty, ma skomplikowany dach, ma różnej wielkości okna, tych okien jest sporo. Te okna są usytuowane na różnych wysokościach elewacji. Dom ma spory okap, dom jest dostępny i bardzo otwarty na otoczenie. To jest taki typowy budynek dla stylu amerykańskiego. Ja widzę to wyraźnie, nie wiem, czy wy to dostrzegacie. Poza tym takie charakterystyczne elementy, jak powiedzmy jakieś okładziny ceglane na ścianach, jakieś podmurówki. Tego typu rzeczy są bardzo charakterystyczne dla tamtejszej architektury i to widać w tym budynku. To, co widzieliście przed chwilką, to elewacja frontowa. Przejdźmy się dalej. Idziemy wzdłuż dalej elewacji frontowej. To jest potężny budynek, on ma 450 metrów powierzchni użytkowej. Pokażę Wam oczywiście go też od środka. I tak, przeszedłem przez jeden taras, tak jak powiedziałem. Widzicie, jest wyjście do jednego z tarasów. Tu mamy kolejny taras pod zadaszeniem, jest to olbrzymi taras. Zauważcie, że ściany w tym domu nie zbiegają się ze sobą, nie łączą pod kątem 90 stopni, więc nie jest to bryła, nazwijmy to nudna. Zwróćcie uwagę, że ten kąt ma no niemalże 180 stopni, podobnie jak ten. Tutaj nie chcę wpaść, bo właścicielka tego domu ma basen zewnętrzny. Mówiłem Wam, że budowaliśmy też tego typu domy z basenami wewnętrznymi, co bardzo dobrze świadczy o wytrzymałości takiej konstrukcji i przede wszystkim hydroizolacjach takiego budynku, jeżeli wykona go nasza firma.
Z tej strony dom prezentuje się w taki sposób. On ma kilka sypialni, kilka łazienek, kilka pomieszczeń gospodarczych, jakieś pralnie, garderoby, no i oczywiście przestrzeń dzienną, dużą, to pokażę Wam zaraz w środku. Ma też gabinety na parterze i poddaszu użytkowym. Nie wiem, czy wspominałem już o garderobach, ale też je ma. Przejdźmy dalej wzdłuż elewacji tylnej, to jest najmniej wystawna elewacja. I tutaj też nie mogło być tak prosto. Jest takie załamanie w ścianie tylnej. I takie elementy no, mają niebagatelne znaczenie dla poczucia otwartości pomieszczeń, bo jak wejdziemy do środka, pokażę Wam fragment wnętrz od strony tejże elewacji, od strony tego zaułku, żebyście zobaczyli, jak ważne jest to doświetlenie. Idźmy dalej. Jest potężny budynek, naprawdę. Nie widać nawet glonów za bardzo na tej elewacji, właściwie ich nie ma tutaj dookoła. Jest zadrzewione otoczenie. Przypomnę, że to jest tynk akrylowy starego typu, już takiego nie stosujemy. Do tego jest to jeszcze taki tynk kornikowy, więc ma takie małe bruzdy, które mogły być chętnie kolonizowane przez różnego rodzaju glony, pleśnie, grzyby, ale tutaj tego nie ma. Cokoły, to wszystko jest w idealnym stanie po 26 latach. Popatrzcie, parapety to są zwykłe parapety blaszane. Nie widać ani korozji, nie widać, żeby były jakieś ubytki tutaj w tych silikonach. To wszystko trzyma się świetnie. Jakieś delikatne pęknięcie w narożniku, ale to jest zupełnie bez znaczenia. Wszędzie tutaj z drugiej strony też, gdzie styropian łączy się z cegłą, nie widać najmniejszych szkód. Podbitki, wszystko proste, wszystko równe. Dom jest wybudowany po prostu bardzo porządnie. Zwróćcie też uwagę na samo pokrycie dachowe. Tutaj jest gont bitumiczny. Gont, który moim zdaniem wygląda na tym domu świetnie. Też jest dzięki temu no, taki bardziej amerykański, bo w Stanach ten gont jest niezwykle popularny. I ten gont też ma już 26 lat, z tego co wiem. To nie było tutaj najmniejszych interwencji, czyli jakichś przecieków, innych tego typu problemów. Ta warstwa po czasie sama się zwulkanizowała, pod spodem jest wiatroizolacja. To jest szczelne, hermetyczne i, co równie ważne, wygląda bardzo dobrze. Słuchajcie, takie elementy jak połączenie izolacji termicznej styropianowej z taką cegłą klinkierową ozdobną To są rzeczy dosyć newralgiczne, to są dwie różne struktury. To są struktury o różnych właściwościach cieplnych, a mimo to zwróćcie uwagę, że w tej dylatacji przybliżę nie ma najmniejszych śladów wilgoci. Nigdzie nie widać też charakterystycznych kolonii mchów, które uwielbiają takie miejsca, gdzie wydostaje się z budynku ciepło i jest wilgotno. W takich miejscach natychmiast pojawiają się ich zarodniki i widać zieleń. Tutaj tego nie ma. To jest zabezpieczone naprawdę dokładnie. Mówiłem wam swego czasu o obróbkach słupów. Mówiłem, że możemy wykonać standard w styropianie, wykończyć je drewnem, albo tak jak tutaj, obłożyć klinkierem. No, wygląda to całkiem fajnie. Ten dom jest dosyć duży, ma dużą bryłę, więc takie słupy szerokie wyglądają przy nim dobrze, dostojnie. Tam jest jakieś oczko wodne, żeby nie było. Budynek ma już swoje lata. Widać to po ogrodzie, po wysokości drzewek, <laughs> drzew już w zasadzie. Podobno to są nawet ryby ozdobne, ale jakoś ich nie widzę. Nie wiem, dzisiaj jest dosyć chłodno, jest 8 stopni. Może wiedzą, że ja nie swój, tylko obcy <laughs> i się pochowały. <laughs> No dobrze, za chwilkę wejdę do środka. Właścicielka pozwoliła zaprezentować cały dom, więc będziemy mieli, jak to mówi młodzież, używanie dzisiaj. Idziemy. Ok, mamy wiatrołap o nieregularnym kształcie, prawda? To, co wam mówiłem na zewnątrz, że dom jest ciekawy dzięki tym nieregularnym kształtom, ma odzwierciedlenie we wnętrzu. I co my tu mamy? Drzwi szerokie, obok gabinet. Gabinet duży, ta ściana robi fajne wrażenie, za nią zaraz jest zieleń. No, bardzo przytulnie, chociaż właścicielka skarżyła się trochę, że było to znacznie widniej lata temu, dopóki nie wyrosły te drzewa za oknem. No ale ja jestem zdania, że też nie jest najgorzej, wręcz przeciwnie. Wchodzimy po prawej, mamy zaraz kuchnię. Słuchajcie, powiadam wam tak, dom ma swoje lata, jak wiecie, i tak się projektowało wnętrza wówczas. Więc co do kwestii stylu, tak go należy też oceniać, jako dom, który nie jest najnowszy, ale ja uważam, że to się broni i wygląda bardzo fajnie w dalszym ciągu.
Zaraz za aneksem kuchennym, czy też kuchnią, nie wiem nawet jak to nazwać, bo to pomieszczenie jest oddzielone od reszty dosyć wyraźnie pomieszczeń strefy dziennej. Mamy fajne miejsce na jadalnię. Obok mamy zaraz wyjście na jeden z tarasów, który wam pokazywałem, chodząc na zewnątrz tego domu. Ten taras mniejszy, a z drugiej strony drugi taras. Taras większy, taras główny od strony tej właściwej głównej części ogrodu. I teraz wam powiem jedną rzecz. Jak ja projektowałem swój dom, to znaczy współprojektowałem, a może jeszcze inaczej. Przedstawiałem swoją koncepcję wraz z żoną mojego domu, naszemu architektowi, to mówiłem, żeby kuchnia nie była od strony północnej. No kiedyś to był tak jakby bezwzględny warunek, a po co kuchnię robić od strony południowej, zabierać tamtą część domu na kuchnię. A ja uważałem właśnie odwrotnie. A dlaczego? Chciałem, żeby kuchnia była jak najbliżej tarasu właśnie, ponieważ w lecie się spędza dużo czasu na tarasie. Z kuchni można wziąć jakieś potrawy, szybciej donieść na ten taras, gorącą zupę, <laughs> tak. No i jest to po prostu wygodniejsze, czy sięgnąć po jakiś napój z lodówki i się zrelaksować na zewnątrz. A tak, noszenie tego przez cały dom czy salon to niekoniecznie wydawało mi się fajne. Dobrze, i teraz tak, odwrócę obiektyw i wam pokażę coś, co jest takim wow w tym domu. I jest to przepiękny salon, bardzo duży, o też nieregularnym kształcie. To tu widać już po prostu architekturę. I mówię nie tylko o wykończeniach w takich detalach, jak choćby ta metaloplastyka na górze w postaci balustrady, ale generalnie zobaczcie, te gzymsy na brzegu stropu, kształty tych skosów, te wnęki okien połaciowych, ten komin tam u góry bardzo ładnie zamaskowany tymi cegłami, wręcz stanowi ozdobę tego pomieszczenia. I samo to, że jest tak niesymetrycznie, to robi ten efekt, że tu wszystko, ma się wrażenie, przykuwa oko. Jest wysoko, jest około 6 metrów, chyba nawet ponad, mówiła mi właścicielka, do stropu. No i to fajne oświetlenie nad centralną częścią tej strefy wypoczynkowej. Dalej kominek w rogu, piękny pies właścicielki, ona. No i te okna, które wpuszczają do wnętrza mnóstwo światła i tak jakby zapraszają ogród do środka. Tutaj bez tych okien połaciowych ewidentnie nie byłoby tak fajnie widno, a widne pomieszczenie to takie, ja mam takie odczucie bardziej optymistyczne, czystsze, nie wiem jak to określić, ale bardziej mi się podoba takie pomieszczenie dobrze doświetlone. I pamiętacie, mówiłem wam o tej wnęce na tylnej elewacji i zobaczcie, jaka ona jest istotna. To ona wpuszcza do całej tej części holu naturalne światło. Bez tego no byłoby tak trochę ponuro, a dzięki temu, proszę bardzo, mamy taką ładną, doświetloną przestrzeń. Z tyłu, tu jest w ogóle multum pomieszczeń, z tyłu mamy jakąś sypialnię, zdaje się.
Zobaczcie. Piękna sypialnia z własnym wyjściem do ogrodu i na taras. Tutaj w lecie, jak uruchomiony jest basen, można wstać z łóżka i <laughs> zażyć kąpieli. O, telewizor. Oczywiście prywatna łazienka. Styl nieco retro, ale bardzo elegancki. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Podążamy dalej. To jest tyle tych pomieszczeń, ja nie wiem, czy ja jestem w stanie <laughs> pokazać je wszystkie, ale jest ich po prostu dużo. Na wprost mamy bardzo fajne miejsce do relaksu. Tu jest saunarium. Jest sauna. Fajna, taka przeszklona, bardzo elegancka. No i prysznic. Pewnie zimny prysznic, jak to <laughs> przy saunie. Oczywiście żartowałem, widzę, że można regulować sobie wodę, ale ja na przykład jak korzystam z sauny, lubię zimny prysznic, a nawet wiadro zimnej wody na głowę. Dobra, następne pomieszczenie. W ogóle cały czas operuję w tym holu, w części parterowej budynku. Tak, mówię, że gubię się tutaj. I tu mamy łącznik, czyli przejście z części dziennej do garażu. Tu mamy, widzę, elementy centralnego odkurzacza, jakaś taka zabudowa na tej ścianie, żeby sobie pochować rzeczy codzienne. I mamy pralnię. No to jest coś, co warto przewidzieć w domu, nawet jeżeli nie w postaci oddzielnego pomieszczenia, to ja też namawiam, żeby chociaż zrobić na tyle duże pomieszczenie techniczne, żeby taką pralnię mieć. Po prostu jest wygodnie. Mieć gdzie rozwiesić odzież, mieć gdzie wyprać. To pomieszczenie mokre musi być. No i tutaj mamy spiżarkę. Już nie chcę za bardzo filmować <laughs> tych rzeczy. I przejdę, ta spiżarka była też nie mała, przejdę do garażu. W garażu mamy i takie miejsce na warsztacik. I mamy instalację centralnego odkurzacza. Zapaliłem światło, żeby było lepiej widać. Garaż bardzo duży, około 45, jak nie więcej metrów. Standardowe drzwi. Wówczas, wtedy chyba były Hurman, nie pamiętam. Mniej istotne. I tutaj obok, mniej istotne, ponieważ teraz też są dobre drzwi firmy Wichers. I teraz wam pokażę pomieszczenie techniczne.
Live Breathe to jest rekuperator, który w tamtych czasach instalowaliśmy w takich dużych domach, rekuperator o dużej wydajności. Terma wody Atlantic, czyli można powiedzieć boiler z własną pompą ciepła, no i pompa ciepła Water Furnace Premier 2. I to jest pompa ciepła, która działa w tym domu bezusterkowo od 25 lat. Niech to dobrze świadczy o producencie amerykańskim tego urządzenia. Jest to pompa w wariancie nawiewnym. Dobrze, idziemy dalej. Wracamy do części dziennej, czyli z tych pomieszczeń pokazałem już raczej wszystko, co miałem i idziemy na górę. I tu będzie też niespodzianka, ale o tym za chwilę. Bardzo eleganckie schody, bez zabiegu, ale takie skręcone, fajnie. Widać, że tutaj trzeba było się napracować nad wyliczeniem tego wszystkiego. Dodatkowo zabezpieczenia w postaci takich balustrad. Tu kiedyś żyły małe dzieci, przebywały, więc należało to wszystko zabezpieczyć. I jestem na górnej antresoli. To wygląda naprawdę bajecznie. Zobaczcie na ten salon z góry. Wyobrażam sobie święta w takim domu, jak jest dużo rodziny, gości przyjezdnych. Naprawdę musi być super. Zresztą mówiła mi właścicielka, że w tamtym miejscu, gdzie skierowany jest mój obiektyw między tymi oknami, stawiana jest choinka 3-metrowa. No wygląda to na pewno świetnie wszystko. Dobrze. Tutaj mamy mały regalik biblioteczny. Znaczy komin może być ozdobą. Tutaj jest w tym domu. Wygląda to bardzo fajnie. I zobaczmy sobie pomieszczenia na tej kondygnacji. No i tutaj wyjawię wam tę tajemnicę, dlaczego powiedziałem na tej kondygnacji, a nie na poddaszu użytkowym, ponieważ w tym domu są aż 3 kondygnacje, bo nie tylko parter i poddasze użytkowe, no, które ma cechy niemalże piętra, bo tutaj skosy są minimalne, ale jest jeszcze strych, który też jest mieszkalny. Dobrze, zacznijmy od lewej strony, od schodów. Tu mamy sypialnię i ta sypialnia ma swoją prywatną łazienkę oczywiście. Łazienkę charakterystyczną dla tamtych lat. Przechodzimy dalej.
Tu jest kolejny gabinet. Fajne, wymyślne okna. Taka pracownia malarska, artystyczna, bo wiem, że córka jest absolwentką ASP i tutaj miała swoją pracownię malarską, dopóki nie zaczęła żyć we własnym domu. Okej, idziemy dalej. Zobaczcie, ile to jest pomieszczeń. <laughs> To jest tak ciekawie w tym domu. Trzeba się go nauczyć. Jest kolejne pomieszczenie. Pokój. Takie fajne miejsce na bibliotekę jest po lewej stronie. Można przysiąść, poczytać. I myślę, że takie było przeznaczenie tego pomieszczenia. Popatrzcie, biblioteczka. Słuchajcie, kręcąc się tak, zobaczyłem dopiero pierwsze delikatne pęknięcie. Ale to jest coś zupełnie nieistotnego. Nawet nie trzeba by było pewnie tego tutaj wycinać i szpachlować na głęboko, tylko pokryć powierzchniowo jakąś gładzią. Poza tym w oknach też nie widzę żadnych pęknięć po tym czasie. Zobaczmy tutaj. No nigdzie nie ma. Nie ma też w narożnikach mostków termicznych. Nie ma żadnych zawilgoceń, ani śladu. No, tutaj spójrzmy przy tej krawędzi. Nigdzie nie ma żadnych kłopotów związanych z termo i hydroizolacją. Idziemy sobie dalej. Co my tu mamy? Obok. No i też kolejna łazienka. No jest tych łazienek kilka, ale w takim domu to chyba normalne. Ma 450 metrów, więc biegać za każdym razem gdzieś na drugi koniec, to chyba można by było schudnąć. <laughs> Dobrze, idziemy sobie dalej. Tutaj pokazałem wam wszystkie te pomieszczenia. Jeszcze rzut obiektywem na te schody. Bardzo mi się podobają. Są ewidentnie ozdobą tego całego budynku. I idziemy na kolejną kondygnację. Dobrze. Zobaczcie, tutaj też jest masa płócien, obrazów, bo tutaj jest też deska kreślarska. Ten strych jest takim wielkim studio, można powiedzieć, w którym realizowały się i realizują dalej po części pasje mieszkańców, między innymi do obserwowania nieba. No, bardzo fajne pomieszczenie. Tu jest składzik, a nie, to jest archiwum jakieś. Nie będę tam zaglądać, prywatne sprawy. Deska kreślarska. Tam jest jakaś garderoba, nie chcę tam zaglądać. Zamknę te drzwi.
Takie szczegóły. Przycięte drzwi. Nic nie odchodzi od krawędzi skosu. Pokazuję Wam takie miejsca newralgiczne, żebyście zobaczyli, w jakiej kondycji jest ten dom. Idziemy dalej i będę mógł już schodzić na dół. No, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film i chciałbym jeszcze na zakończenie odnieść się do jednej kwestii. Pamiętam, że jakiś czas temu budowaliśmy dom niedaleko Pruszkowa. No i tam pośród komentarzy do filmu pojawił się jeden bardzo krytyczny i moim zdaniem nieobiektywny. Jego autor, nieco parafrazując, powiedział, że ta technologia nadaje się do budowy jakichś małych domków letniskowych ewentualnie, bądź bud dla psów, co było nawet trochę obraźliwe. Myślę, że ten budynek, który widzieliście dzisiaj, budynek 25-letni, budynek z rozmachem, duży, rezydencjalny, można powiedzieć, całkowicie przeczy takiej tezie. A niebawem już pokażę Wam kolejny o nie mniejszym rozmachu, ale już bardzo nowoczesny, zarówno w formie architektonicznej, jak i wykończeniu wnętrz. Więc śledźcie nasz kanał. Zapraszam Was już z góry do oglądania kolejnych filmów. Na pewno będzie ciekawie. Cześć!